Dieta dla zdrowej tarczycy. Co jeść, żeby mieć zdrową tarczycę? Czy nadmiar i niedobór jodu są szkodliwe dla tarczycy? I czy soja rzeczywiście tak bardzo szkodzi tarczycy, jak możemy czasem przeczytać bądź zobaczyć?
Partnerem strategicznym kanału Well Be Studio jest Catering Pomelo. Zdrowa i smaczna dieta pudełkowa z szerokim wyborem menu.
Ja nazywam się Damian Parol, jestem doktorem nauk o zdrowiu i dietetykiem. Zawodowo zajmuję się udziałem w kłótniach internetowych oraz poradnictwem dietetycznym. W tej kolejności. Dieta dla zdrowej tarczycy. W wielu badaniach wykazano, że są składniki, które mają kluczowy wpływ na to, jak funkcjonuje nasza tarczyca. Są to pierwiastki takie jak jod, selen i żelazo oraz witaminy D, B dwanaście i A. I tutaj z jednej strony sprawa jest dosyć prosta, czyli powinniśmy przestrzegać dobrze zbilansowanej diety i dbać po prostu o to, żeby nie było w niej niedoborów. Ale są dwa pierwiastki, właśnie selen i jod, które są kluczowe dla funkcjonowania tarczycy i nad nimi warto się pochylić, ponieważ są pewne niuanse z nimi związane. Jest też w kontekście zdrowia tarczycy bardzo ważna kwestia substancji goitrogennych i o tym też za chwilę opowiem. Wykazano też, że dieta o profilu śródziemnomorskim jest zdecydowanie korzystniejsza dla naszej tarczycy niż dieta typu zachodniego, bogata w nasycone kwasy tłuszczowe, ale nie ma dowodów na to, że eliminowanie glutenu jest w jakikolwiek sposób korzystne u osób z chorobami tarczycy.
Osoby z chorobami tarczycy doświadczają większego wypadania włosów. Co w tym wypadku zrobić? Unikaj również glutenu i cukru.
Zanim zaczniemy szczegółowo omawiać poszczególne składniki, to daj znać w komentarzach, czy jesteś osobą z chorobami tarczycy, która próbowała stosować jakąś specjalną dietę lub suplementację, która miała w tym pomóc i jakie masz z tym doświadczenia.
Dołożenie selenu do przyjmowania hormonów tarczycy powoduje co? Obniżenie poziomu A T P O.
Selen to istotny pierwiastek z punktu widzenia funkcjonowania tarczycy. Co ciekawe, w tarczycy obserwujemy najwyższe w organizmie stężenie tego pierwiastka. Wiemy też, że selen jest niezbędny do tego, żeby następowała prawidłowa produkcja hormonów tarczycy oraz że chroni on tarczycę przed uszkodzeniem. Sugeruje się, że niedobór selenu może być jedną z przyczyn rozwoju chorób autoimmunizacyjnych tarczycy, a co bardzo ważne, Polska leży na terenach, które są zagrożone niedoborem tego pierwiastka. Relatywnie świeża, bo z dwa tysiące dwudziestego trzeciego Metaanaliza wykazała, że suplementacja selenu może obniżyć poziom przeciwciał przeciwko tarczycy u osób chorych na Hashimoto. I choć bardzo dużo osób podchwytuje to jako ostateczny dowód, to trzeba pamiętać o tym, że generalnie uważa się, że zmiany w poziomie przeciwciał u osób, które już są zdiagnozowane, nie mają jakiegoś klinicznego wpływu na stan pacjenta. I tu nie zrozumcie mnie źle. Prawdopodobnie to w niczym nie zaszkodzi i to, że ten poziom przeciwciał się obniżył, to jest raczej dobra niż zła informacja. Jednak nie wiemy, na ile to będzie się przekładać realnie na lepsze funkcjonowanie pacjenta i na przykład na to, że pacjent będzie mógł zmniejszyć dawkę leku albo przed progresja choroby będzie mniejsza. Jest to po prostu spora niewiadoma, mimo tych całkiem optymistycznych wyników. Przy okazji też chciałbym się rozprawić z dość powszechnym mitem, który mówi, że żeby uzupełnić selen, to wystarczy jeść jeden orzech brazylijski dziennie. Ilość selenu w orzechach brazylijskich bardzo zależy od miejsca pochodzenia. I są faktycznie miejsca na świecie, z których orzechy brazylijskie są bardzo bogate w selen i ten jeden orzech by wystarczył. Ale w Polsce najczęściej możemy dostać orzechy brazylijskie z Boliwii i te mają relatywnie mało selenu i trzeba byłoby ich zjeść aż dziewięć, żeby dostarczyć odpowiednią dawkę selenu. Jod. Teraz czas na jod. I gdybym miał określić, jaka jest relacja jodu z tarczycą, to powiedziałbym, że jest ona jak relacja Waltera White'a i Jesse'ego Pinkmana z Breaking Bad.
Come on!
To znaczy, obydwaj są dla siebie niezbędni i ściśle ze sobą współpracują, ale z drugiej strony są między nimi kwestie sporne i w wielu sytuacjach szkodzą sobie nawzajem. A w zasadzie to jod szkodzi tarczycy. Jod jest niezbędny do tego, żeby tarczyca prawidłowo funkcjonowała. Trzy czwarte jodu w naszym organizmie znajduje się właśnie w tym narządzie. I tak jak wspominałem, jest to jedyna funkcja tego pierwiastka. Oczywiste jest więc, że niedobór jodu będzie negatywnie wpływał na funkcjonowanie tarczycy i może się rozwinąć jej niedoczynność albo nawet wole. Co ważne, zanim wprowadziliśmy obowiązek jodowania soli, problem niedoboru jodu w Polsce był powszechny i zdarzało się wole, zdarzały się nowotwory tarczycy wywołane niedoborem jodu, zdarzał się również kretynizm, czyli wywołany niedoborem jodu stan upośledzenia fizycznego i intelektualnego. Z drugiej strony mamy również dobre dowody, że nadmiar jodu też jest szkodliwy dla tarczycy i zwiększa ryzyko chorób autoimmunizacyjnych takich jak Hashimoto czy choroba Gravesa-Basedowa. Zwiększa też ryzyko poporodowego zapalenia tarczycy Oraz nowotworów tarczycy, czyli jeśli chodzi o nowotwory, to i nadmiar, i niedobór jodu są szkodliwe.
You're goddamn right.
To są wszystko bardzo niefajne rzeczy, dlatego ja polecam przyjmować jod w ilości około stu pięćdziesięciu mikrogramów dziennie, czyli zgodnie z naszymi oficjalnymi rekomendacjami, biorąc pod uwagę to, że u kobiet w ciąży, karmiących oraz u dzieci to zapotrzebowanie jest trochę inne. I zdecydowanie przestrzegam przed agresywną suplementacją dużymi dawkami jodu, ponieważ bardzo łatwo jest sobie tym zaszkodzić. Główne źródła jodu w diecie to ryby i owoce morza, co ciekawe produkty mleczne oraz niektóre gatunki wodorostów i sól jodowana. I tutaj ważna uwaga, wszystkie te modne sole, takie jak kłodawska, himalajska i tym podobne, są zazwyczaj solami niejodowanymi. Więc jeśli używamy tego typu soli, to musimy skalkulować to, że przyjmujemy mniej jodu niż osoba, która takich soli używa. W praktyce niedoborem jodu są zagrożone przede wszystkim kobiety w ciąży oraz karmiące ze względu na większe zapotrzebowanie, weganie i wegetarianie ze względu na brak w ich diecie produktów odzwierzęcych takich jak ryby i owoce morza oraz produkty mleczne oraz osoby, które ograniczają spożycie soli, bo sól jest ważnym źródłem jodu w naszej diecie i u takich osób warto jest rozważyć suplementację lub ewentualnie włączenie do diety glonów bogatych w jod, ale jest to zdecydowanie trudniejsza droga niż po prostu dawka suplementu. Przy okazji warto rozprawić się z mitem, że wyjazd nad morze i nawdychanie się jodu jest jakoś bardzo skuteczne. Faktycznie w pewnych specyficznych okolicznościach oddychanie morskim powietrzem może być pewnym źródłem jodu, ale ten wpływ jest bardzo ograniczony i taki jednorazowy, raz w roku wyjazd nad morze z całą pewnością nie starczy nam do tego, żeby uzupełnić jod i raczej ilości wchłonięte w ten sposób będą małe albo może nawet minimalne. Płyn Lugola, czy warto go stosować? Picie płynu Lugola to jest de facto suplementacja jodu, tylko taka suplementacja na sterydach w ogromnych dawkach. Picie płynu Lugola rzeczywiście jest polecane i podaje się go populacji w sytuacji, w której nastąpiło skażenie radioaktywnym jodem, dokładnie jodem sto trzydzieści jeden. I ostatnia taka sytuacja miała miejsce u nas w Polsce, kiedy pewien wąsaty towarzysz był pewien, że reaktor wytrzyma, no a nie wytrzymał.
Well, let's go.
This is not good. Shut the fuck up and do your job.
I w takiej sytuacji, kiedy istnieje takie zagrożenie, podaje się ten jod w ogromnej dawce po to, żeby upewnić się, że tarczyca ludzi wychwyci ten jod, uzupełni swoje zapasy i nie będzie chciała wychwytywać tego radioaktywnego jodu sto trzydzieści jeden, który gdyby dostał się do tarczycy, to mógłby ją uszkodzić i w znacznym stopniu zwiększyć ryzyko nowotworu tego narządu. Pomimo dużej popularności picia płynu Lugola w mediach społecznościowych, ja przed tym zdecydowanie przestrzegam, ponieważ tak duże ilości jodu mogą nam realnie zaszkodzić. Z jednej strony mogą zwiększyć ryzyko chorób autoimmunizacyjnych tarczycy, takich jak Hashimoto i choroba Gravesa-Basedowa, a z drugiej strony mogą wywołać nadczynność tarczycy oraz paradoksalnie również niedoczynność tarczycy. Dlatego jeśli nie ma co do tego wskazań, jeśli nie poleci Wam tego lekarz, który Was prowadzi, lub znowu reaktor nie wytrzymał, to zdecydowanie to odradzam.
Jodu nie jesteśmy w stanie przedawkować. Jod w naszym organizmie jest metabolizowany i praktycznie nie ma ani jednego przypadku przedawkowania na świecie.
To, co bym chciał podkreślić, to też to, że w przypadku choroby Hashimoto przynajmniej część badań sugeruje, że ograniczenie jodu byłoby wskazane, więc tym bardziej suplementowanie bardzo dużych dawek jodu w postaci płynu Lugola nie jest dobrym pomysłem. Dajcie znać w komentarzu, czy spotkaliście się z kimś, kto polecał Wam zioła na tarczycę, albo mówił, że L-tyroksyna nie leczy tarczycy i że lepiej jest szukać jakichś lepszych, bardziej naturalnych metod niż suplementacja tego hormonu. Ale wróćmy do kwestii leczenia tarczycy ziołami. Jesteśmy często kuszeni jakimiś naturalnymi metodami leczenia i o ile faktycznie na przykład ashwagandha albo inna bakopa mogą jakoś tam wpłynąć na samopoczucie osób z chorobami tarczycy, to jednak trzeba sobie zdawać sprawę, że nie ma żadnych dowodów, ani nawet dobrych przesłanek, żeby uważać, że tego typu preparaty naprawdę leczą tarczycę. I też ja się spotykam czasem z takim argumentem, że no dobra, ale L-tyroksyna, którą stosuje się rutynowo w leczeniu niedoczynności tarczycy, też tej tarczycy nie leczy. To jest uzupełnianie hormonu, którego brakuje, a nie jakieś przyczynowe leczenie tarczycy. I to jest tak w trzech czwartych prawda.
Hormony tarczycy nie leczą choroby autoimmunologicznej.
No dziękuję ci bardzo.
Dlatego, że faktycznie stosując L-tyroksynę uzupełniamy hormon, którego brakuje, czyli po prostu taka proteza, można powiedzieć, czegoś, czego nam brakuje. Ale z drugiej strony to jest po prostu najlepsze, co mamy i wiemy też, że suplementacja L-tyroksyną odciąża tarczycę i sprawia, że progres choroby, jaką jest Hashimoto, jest po prostu wolniejszy.
Dlatego stosuje się taką metodę leczenia, jest ona skuteczna, można to robić całe życie. No i przynosi też korzyści nawet w obrębie samej tarczycy, mimo że bezpośrednio jej faktycznie nie leczy. Substancje goitrogenne. Substancje goitrogenne budzą ogromne emocje w kontekście tarczycy od wielu, wielu lat. I są ku temu dobre powody. Rzeczywiście te substancje, które możemy znaleźć w warzywach kapustnych, takich jak kapusta, brokuł czy kalafior, mają zdolność do wychwytywania jodu, czym mogą spowodować, że tego jodu będzie po prostu mniej dla naszej tarczycy i to może spowodować niedoczynność tego narządu. Bardzo ważne jest to, że żeby doszło do jakiegoś negatywnego efektu spożycia tych substancji goitrogennych, to musimy tych warzyw kapustnych spożywać bardzo dużo, prawdopodobnie coś pod kilogram dziennie i najlepiej, żeby były spożywane, czy najgorzej w zasadzie, żeby były spożywane na surowo, ponieważ temperatura inaktywuje te substancje goitrogenne. I na przykład, jeśli gotujemy brokuły albo używamy mrożonek, to wiemy o tym, że stężenie substancji goitrogennych jest około siedemdziesiąt procent mniejsze niż w takich surowych. Dlatego ja uważam, że nie ma się czego bać, przynajmniej w sytuacji, w której spożywamy odpowiednie ilości jodu i nie spożywamy ogromnych ilości surowych warzyw kapustnych. Więc jeśli ktoś na przykład spożywa dwieście gramów brokuła dziennie, szczególnie ugotowanego, to nie ma się zupełnie o co martwić. I wszystkie te prozdrowotne substancje, które na przykład działają przeciwnowotworowo, które możemy znaleźć w brokułach, przynoszą dużo większe korzyści niż jest zagrożenie związane z tymi substancjami goitrogennymi. Soja w diecie. Z soją sytuacja jest bardzo podobna, to znaczy faktycznie soja może ograniczać biodostępność jodu i w związku z tym, jeśli byśmy spożywali bardzo duże ilości soi, to moglibyśmy się nabawić niedoboru tego pierwiastka. Ale soja spożywana w racjonalnych ilościach, takich typowych ilościach, w sensie jedna, dwie, nawet może trzy porcje soi w ciągu dnia, u osób dobrze odżywionych jodem nie ma takiego wpływu, ale jeśli już mamy chorą tarczycę i przyjmujemy L-tyroksynę, to musimy bardzo uważać na spożycie soi w okolicy przyjęcia leku, czyli zazwyczaj rano, bo faktycznie soja zmniejsza bardzo dostępność tego leku i to może doprowadzić do sytuacji, że po prostu nasze leczenie nie będzie efektywne, bo mało tego leku się wchłonie. Stąd też osobom, które przyjmują L-tyroksynę rano, odradza się po prostu spożywanie soi w pierwszych posiłkach, ale później w ciągu dnia spokojnie mogą ją spożywać, nic złego się nie stanie. Podsumowanie.
Odpowiednia dieta, szczególnie bogata w selen i jod, ma korzystny wpływ na funkcjonowanie tarczycy i zmniejsza ryzyko problemów z tym narządem, ale szczególnie w kontekście jodu należy pamiętać, że co za dużo to niezdrowo i nadmierne ilości jodu, niekiedy polecane niestety w social mediach, mogą tarczycy realnie zaszkodzić. A jeśli masz już problem z tarczycą, to koniecznie pamiętaj o tym, że leki takie jak L-tyroksyna wchodzą w interakcję z żywnością, tym szczególnie ze wspomnianą przeze mnie soją. Więc jeszcze raz na koniec apeluję, jeśli podejrzewasz jakieś problemy z tarczycą u siebie lub może u kogoś bliskiego, to koniecznie skonsultuj to z lekarzem. Ja tymczasem się z Wami żegnam. Jeśli ten materiał Ci się podobał, to zachęcam do łapki w górę i jeśli jeszcze tego nie robisz, to zasubskrybuj ten kanał i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Dbajcie o siebie.